Międzynarodowe warsztaty jazzowe zbliżają się do końca. Zwieńczeniem wydarzenia będą koncerty finałowe zaplanowane w najbliższy piątek i sobotę. Najpierw w piątek o godzinie 20 na scenie Puławskiego Ośrodka Kultury zaprezentują się uczestnicy warsztatów, którzy przez cały tydzień rozwijali swoje talenty muzyczne w klasie wokalnej oraz 8 klasach instrumentalnych. Dzień później, również o 20, odbędzie się uroczysta gala finałowa warsztatów, w której wystąpią m.in. pedagodzy uczący w tym roku w klasach warsztatowych oraz inni muzycy sceny jazzowej. Oba koncerty odbędą się w sali widowiskowej Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Informacje o biletach można uzyskać w kasie biletowej Puławskiego Ośrodka Kultury. Można je też zdobyć za pośrednictwem portalu biletyna.pl. Dobre wiadomości dla wielbicieli klasycznej muzyki z Puław i okolic. W lipcowe poniedziałki będzie odbywać się wydarzenie, którego nie powinni przegapić miłośnicy muzyki organowej. Wirtuozi tego instrumentu pojawią się w Puławskim Kościele Świętego Brata Alberta, by zaprezentować swoje umiejętności muzyczne w ramach festiwalu organowego. Wydarzenie odbędzie się już po raz 13. Koncerty w ramach festiwalu zaplanowano 10, 17, 24 oraz 31 lipca. Wszystkie występy będą rozpoczynać się o godzinie 19. Wystąpią uznani mistrzowie organów z Polski i zagranicy: Michał Botor, Marek Wrabel, Henryk Gwardak i Irina Kalinowska. Wydarzenie jest współorganizowane przez Towarzystwo Przyjaciół Puław oraz Parafię Świętego Brata Alberta przy wsparciu finansowym Urzędu Miasta Puławy.
Wraz z końcem czerwca zakończyła się również rywalizacja o miano rowerowej stolicy Polski. Choć oficjalne wyniki zmagań cyklistów nie są jeszcze znane, możemy z dużą dozą pewności stwierdzić, że Puławy zakończą rywalizację na drugim miejscu. Będzie to powtórzenie wyniku sprzed roku. Podobnie jak w ubiegłorocznej edycji najwięcej kilometrów wykręciła Biała Podlaska. Z roku na rok rywalizacja zatacza coraz szersze kręgi. Uczestniczy w niej coraz więcej rowerzystów z kilkudziesięciu miast całej Polski. Oficjalne wyniki zostaną ogłoszone już za kilka dni, 6 lipca, w mieście organizującym całą inicjatywę, czyli Bydgoszczy. Przez cały miesiąc rowerzyści z Puław i okolic z pomocą specjalnej aplikacji zbierali kilometry dla naszego miasta. Szczególną aktywność wykazywali członkowie Puławskiej Grupy Rowerowej. Stale odbywały się też organizowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji kilkudziesięciokilometrowe rajdy. Jak już wspomnieliśmy, oficjalne wyniki tegorocznej rywalizacji będą znane za kilka dni. Z pewnością poinformujemy wtedy o szczegółowych osiągnięciach miłośników jazdy na rowerze.
Lato w mieście wystartowało, można by rzec, z przytupem. Puławianie bawili się w rytmach latynoamerykańskich. Sobotnia potańcówka, która rozpoczęła cykl weekendowych imprez, zatytułowana była Havana Party i odbyła się na klimatyzowanym patio Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Zgromadziła wiele osób. Oprawę i ekspresowy kurs tańca zapewnili DJ Piotrek i Akademia Promocji Tańca Kamili i Bartłomieja Rudnych z Puław.
Bardzo się cieszę, że na naszą inaugurację Lata w mieście przyszło aż tak dużo osób. Od młodych, dzieci, młodzież, dorośli, starsi. To pokazuje, jak bardzo potrzebujemy być razem, razem się bawić radośnie. Puławianie po prostu są tacy. I dlatego w tym roku bardzo dużo tych potańcówek, o które bardzo mi zależało osobiście, żeby prawie co tydzień była taka zabawa. Oczywiście oprócz innych wydarzeń kulturalnych, sportowych, rekreacyjnych. I dzisiaj, jak słyszymy, muzyka, tańce Akademii Promocji Tańca Państwa Rudnych, nauka tańca. I zapraszamy wszystkich co tydzień praktycznie do zapoznania się z naszą ofertą. I wirujmy w tańcu, razem bądźmy w Puławach radośni, weseli i tańczący.
Już za niespełna tydzień zapraszamy na tradycyjną potańcówkę. 15 lipca natomiast na miłośników tańca czeka Retro Party, a pod koniec lipca koneserzy muzyki będą mieli okazję posłuchać i zatańczyć podczas Silent Disco. Wszystkie te imprezy odbędą się na placu Chopina.
Na otwartym basenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Puławach przy ulicy Hauke-Bosaka odbyły się otwarte mistrzostwa o Puchar Prezydenta Puław w pływaniu. W każdej z 18 rozgrywanych w sobotę konkurencji startowało średnio po 50 zawodników i zawodniczek. Mistrzostwa miały międzynarodową obsadę. Do Puław przyjechali zawodnicy praktycznie z całego kraju, a także goście z zagranicy. Na basenie zobaczyliśmy pływaków i pływaczki z Warszawy, Radomia, Zamościa, Kozienic, Kraśnika, Świdnika czy ze Staszowa. Swoją reprezentację wystawił także klub z Sopotu. Na starcie stanęli także goście z Ukrainy. Sporą reprezentację miało oczywiście także i nasze miasto. Reprezentanci Puław zaprezentowali się bardzo dobrze, notując dwa zwycięstwa, dwa srebrne medale, a na najniższym stopniu podium reprezentanci naszego miasta stawali trzy razy. W klasyfikacji medalowej Puławianie uplasowali się na 9. miejscu. Warto przypomnieć, że zawody zorganizował Klub Sportowy Wisła przy wsparciu Urzędu Miasta Puławy. Drugi raz w tym roku Centrum Informacji Turystycznej zaprosiło wszystkich miłośników wędrówek na rajd pieszy. Tym razem była to blisko 16-kilometrowa przechadzka wokół Puław przez Skowieszyn. Uczestnicy rajdu podczas niedzielnego wydarzenia nie musieli przemieszczać się przez lessowe wąwozy, jak podczas poprzednich tego typu przechadzek, lecz poruszali się przede wszystkim po terenie płaskim. Trasa rajdu była więc określana przez organizatorów jako łatwa. Celem organizowanego przez CIT wydarzenia była promocja walorów krajoznawczych Puław oraz pobliskich terenów, a także propagowanie zdrowego trybu życia. Mimo niepewnych prognoz pogoda była łaskawa dla miłośników długich przechadzek, dlatego też frekwencja dopisała. Truskawkobranie to nowa odsłona dobrze znanego i lubianego święta truskawki, organizowanego przed kilkoma laty przez gminę Puławy. Puławski samorząd postanowił wrócić do tradycji podsumowania sezonu truskawkowego huczną imprezą.
Na tym stadionie, w tym miejscu w czasie truskawkobrania spotykamy się raz do roku z osobami, a potem nie ma okazji, żeby więcej do takiego spotkania, do takich rozmów mogło dojść, bo każdy jest zaganiany, bo ma dużo pracy, dużo obowiązków. A więc jest to miejsce integracji, jest to miejsce spotkań i ja tego Państwu dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie życzę.
Na stadionie w Górze Puławskiej nie brakowało atrakcji zarówno tych dla najmłodszych, jak i nieco starszych truskawkowych smakoszy. Można było spróbować potraw regionalnych oraz podziwiać występy młodych lokalnych artystów. Impreza była również okazją do rozstrzygnięcia ogłoszonych przez gminę konkursów. Między innymi na najpiękniejsze truskawkowe stoisko wybrano także Miss Truskawki. Wieczorem bawiono się zaś przy dźwiękach muzyki disco polo. Na tle pozostałych samorządów gmina Puławy wyróżnia się dużą liczbą plantatorów truskawki. Ich uprawa jest niewątpliwie jednym z elementów lokalnej tradycji.
Dziecięca wiara, może nie może, porzucaj zaraz, góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie śluby.
Ogólnopolska akcja charytatywna Motoserce już po raz 15 odbyła się w Puławach. Mieszkańcy naszego miasta uczestniczyli w pikniku rodzinnym, a wielu z nich zdecydowało się także oddać krew.
Akcja jest organizowana w Puławach po raz drugi przez nasz klub motocyklowy i planujemy tą akcję powtarzać cyklicznie co roku. W przyszłym roku jeszcze nie wiemy, kiedy będzie, natomiast dzisiaj zapraszamy do godziny 15, jeżeli ktoś ma ochotę się pojawić. Będzie można posłuchać fajnej muzyki, przede wszystkim oddać krew, jeżeli ktoś jest zdrowy i może oddawać krew. I dla dzieci mamy atrakcje w postaci na przykład malowania twarzy. Będzie można wspomóc naszego przyjaciela Maćka poprzez zakup słodyczy przygotowanych przez jego mamę. Dodatkowo do obejrzenia są piękne motocykle, z którymi można sobie zrobić mnóstwo zdjęć. Każdy krwiodawca będzie obdarowany prezentem z naszej strony i będzie mógł skosztować pysznej grochówki. Na naszej akcji spotykamy się z motocyklistami, przede wszystkim zrzeszonymi przy Polskim Kongresie Klubów Motocyklowych, ale oczywiście impreza jest otwarta dla wszystkich. I z tego, co widzę, mamy bardzo dużo gości, nawet z Białej Podlaskiej i z Zamościa. Ale są też lokalni motocykliści z Puław i z okolic. Generalnie krew jest zbierana dla potrzebujących dzieci. Nie ma wskazanego celu ani konkretnej osoby, która miałaby być tą krwią obdarowana. Jest to po prostu zbiórka jako ruch motocyklistów dla osób potrzebujących, dla dzieci potrzebujących.
Podczas tegorocznej akcji Motoserce zebrano ponad 16,5 litra krwi i jest to lepszy wynik niż przed rokiem, kiedy udało się zebrać blisko 3 litry mniej. W niedzielnej akcji krwiodawczej wzięło udział niemal 40 osób. Ta niezwykła inicjatywa w kolejnych latach z pewnością będzie wracać do naszego miasta, a w ten sposób puławianie będą mogli pomóc wielu potrzebującym.
Społeczność Szkoły Podstawowej nr 3 w Puławach już od dawna czeka na nowe boisko. Jest duża szansa, że te marzenia wreszcie się ziszczą. Projekt budowy obiektu jest uwzględniony w ogłoszonym przez Urząd Miasta przetargu na modernizację obiektów sportowych i edukacyjnych w Puławach. Urzędnicy planują, że przy ulicy Jaworowej powstanie nowe, wielofunkcyjne boisko do gry w piłkę ręczną oraz koszykówkę, a także boisko do siatkówki z nawierzchnią syntetyczną posiadające niezbędne zaplecze. Wykonana zostanie również czterotorowa bieżnia oraz oświetlenie. Wykonawca projektu zajmie się także pielęgnacją zieleni wokół obiektu.
Przypomnijmy, że w zeszłym roku inwestycja w nowe boisko i salę gimnastyczną w SP3 była również planowana. Wtedy jednak przetargi były unieważniane z uwagi na brak wystarczających środków finansowych. Miasto zmieniło wniosek do programu Polski Ład i dotyczył on nie tylko budowy boiska przy Trójce, ale także modernizacji istniejących obiektów przy innych placówkach edukacyjnych w Puławach. Nie uwzględniono już w nim zaś budowy sali gimnastycznej w SP3. Przedsiębiorcy mają czas na składanie ofert w przetargu do 21 lipca. Potem dowiemy się, czy któraś ze złożonych propozycji jest do przyjęcia dla urzędników miejskich. W nauce i zabawie coraz częściej wykorzystywane są techniki interaktywne. Puławska Biblioteka Miejska zaprasza najmłodszych, którzy korzystają z wakacyjnego wypoczynku, do uczestnictwa w warsztatach prowadzonych przez edukatorów mobilnych laboratoriów przyszłości.
13 i 20 lipca, to jest czwartek, zapraszamy dzieci i młodzież w wieku 9-15 lat na warsztaty edukacyjne, które poprowadzą edukatorzy mobilnych laboratoriów przyszłości. Jest to projekt organizowany przez Laboratoria Przyszłości, czyli jeden z największych projektów edukacyjnych realizowany przez Ministerstwo Edukacji we współpracy z Centrum GovTech z Kancelarii Rady Ministrów, którego celem jest przede wszystkim zaznajomienie dzieci i młodzieży z najnowocześniejszymi technologiami, a także pokazaniem im, jakie korzyści mogą wyciągnąć z tych nowych technologii, w jaki sposób używać je na co dzień. <clears throat> Także i my właśnie we współpracy z mobilnymi laboratoriami przyszłości zapraszamy dzieci, gdzie podczas tych warsztatów będą miały możliwość skorzystać z Google VR, drukarki 3D, długopisów 3D, a także robotów edukacyjnych. Będą mogły urzeczywistnić swoje projekty dzięki właśnie tym drukarkom. Edukatorzy pokażą im, w jaki sposób korzystać z tych urządzeń i co dzięki nim można stworzyć, jak je wykorzystać w codziennej nauce, a potem pracy i w zabawie oczywiście. Warsztaty będą trwały od godziny 10 do 13 i będzie konieczność wyrażenia zgody opiekuna na udział dziecka w warsztatach, a także wykorzystanie wizerunku. Dlatego prosimy o pobranie zgody z naszej strony internetowej i przyniesienie jej w dniu warsztatów. Serdecznie zapraszam. Liczba miejsc jest ograniczona, natomiast zapisy prowadzone są w oddziale dla dzieci i młodzieży lub pod numerem telefonu 81 45 11 902. Wstęp jest wolny i bezpłatny. Każdy może skorzystać z warsztatów. Jedynym ograniczeniem jest liczba osób uczestniczących w spotkaniu.
Laboratoria Przyszłości to ogólnopolski projekt edukacyjny realizowany przez Ministerstwo Edukacji i Nauki.
W najbliższą sobotę po raz drugi w tym roku kolarze wystartują w organizowanych przez Puławskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej zawodach Grand Prix MTB. Już o 9:30 na trasę wyruszą grupy męskie powyżej 15 roku życia, zaś po godzinie 11 zawodnicy w pozostałych kategoriach wiekowych. Organizatorzy podzielili zawodników na kilka grup. Wstąpią m.in. i chłopcy i dziewczęta w wieku do lat 10, a także od 11 do 14 lat, od 15 do 17, mężczyźni od 18 do 35 lat oraz powyżej 36 roku życia. Pierwsze rajdy w ramach cyklu MTB odbyły się w czerwcu. W tym roku wydarzenia organizowane przez Puławskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej otrzymały wsparcie licznych sponsorów. Tym razem to, czy zawody MTB się odbędą, nie było pewne. Organizatorzy otrzymywali zwykle wsparcie z Urzędu Miasta, który jednak w tym roku nie zorganizował tradycyjnego konkursu ofert. Z tego powodu nie odbyły się również organizowane cyklicznie biegi o błękitną wstęgę Wisły. Kolarze spotkają się tradycyjnie w Lasku przy ulicy Niemcewicza.
W czasie wakacji dzieci wcale nie muszą się nudzić. Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika organizuje warsztaty rozwijające różne talenty artystyczne najmłodszych. Za niespełna 2 tygodnie, bo 17 lipca, odbędą się warsztaty lalkarskie, podczas których dzieci będą miały za zadanie wykonać własną lalkę. 19 oraz 26 lipca na zajęcia plastyczne zaproszą najmłodszych członkowie Klubu Twórców Ludowych. Jak zapewniają organizatorzy, podczas warsztatów dzieci poznają różne ludowe techniki plastyczne. Każde z zajęć będzie poświęcone innej technice. 24 lipca w Domu Chemika odbędą się zaś warsztaty teatralne. Podczas zajęć ich uczestnicy dowiedzą się, jak wyglądają różne techniki pracy teatru lalek. W trakcie tych warsztatów przewidziane są także animacje i zabawy. Informacje o zapisach na zajęcia oraz płatnościach można uzyskać w kasie biletowej Puławskiego Ośrodka Kultury, która w okresie wakacyjnym jest czynna od 8 do 14.
Powiatowa Rada Działalności Pożytku Publicznego już w nowym składzie wybrała dziś swoje władze. Jak już informowaliśmy, w maju odbyły się wybory członków tego gremium na nową kadencję. Niezbędną liczbę głosów uzyskali wtedy Elżbieta Seredyn, Anna Maj, Gosława Kowalczyk, Paweł Romański, Paweł Nocek, Agnieszka Kawka i Michał Kowalczyk. W składzie Rady zasiadają również przedstawiciele Rady i Zarządu Powiatu Małgorzata Górska-Lenartowicz, Renata Szczypa, Ireneusz Rzepkowski i Jan Ziomka. Podczas czwartkowego posiedzenia wybrano przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady.
Dzisiaj w Starostwie Powiatowym w Puławach mamy spotkanie, pierwsze spotkanie powołanej przez Zarząd Powiatu Puławskiego Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego, kadencja 2023-2026. Na pierwszym spotkaniu Rada będzie się konstytuowała, a więc nastąpi wybór przewodniczącego Rady, wiceprzewodniczącego i sekretarza. Kolejno Rada zajmie się zaopiniowaniem projektu uchwały Rady Powiatu Puławskiego w sprawie projektów aktów prawa miejscowego. Powiatowa Rada Działalności Pożytku Publicznego jest organem doradczym Zarządu Powiatu Puławskiego i Rady Powiatu Puławskiego i ma za zadanie opiniowanie aktów prawnych wydawanych przez Radę Powiatu i przez Zarząd Powiatu, a dotyczących głównie organizacji pozarządowych, ich funkcjonowania, ich działania na naszym terenie. Rada została powołana z przedstawicieli, których wskazały organizacje pozarządowe działające na naszym terenie. W składzie Rady znaleźli się również przedstawiciele Zarządu Powiatu Puławskiego oraz Rady Powiatu Puławskiego.
Kadencja Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego trwa 3 lata. Jej członkowie będą więc pełnić swoje funkcje do 2026 roku. Puławy po raz drugi z rzędu zdobyły drugie miejsce w rywalizacji o miano rowerowej stolicy Polski. Wszyscy kręcący kilometry dla naszego miasta przejechali łącznie blisko 570 tysięcy kilometrów, korzystając przez cały czerwiec ze specjalnej aplikacji. To wynik o ponad 100 tysięcy kilometrów lepszy niż uzyskany przez Puławian przed rokiem. Nasze miasto zajęło też pierwsze miejsce w kategorii do 50 tysięcy mieszkańców. Szczególnie zaangażowani w rywalizację byli członkowie Puławskiej Grupy Rowerowej, którzy przejechali łącznie 166 tysięcy kilometrów. To najlepszy wynik wśród zespołów w całej Polsce. Podobnie jak przed rokiem rywalizację wygrała Biała Podlaska, zaś trzecie miejsce zdobyło Gniezno. Inicjatywę od 2018 roku organizuje miasto Bydgoszcz. Właśnie tam przedstawiciele Puław na czele z prezydentem Majem odebrali nagrody. Puchar, który otrzymały Puławy, zostanie zaprezentowany w sobotę o godzinie 19 podczas miejskiej potańcówki, która rozpocznie się godzinę wcześniej na placu Chopina. Podsumowanie tegorocznej edycji rowerowej stolicy Polski wraz z wręczeniem nagród dla najbardziej wyróżniających się rowerzystów odbędzie się po wakacjach. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Puławach po raz kolejny przystąpi do ministerialnego programu opieki wytchnieniowej. Dyrektor MOPS ogłosiła otwarty konkurs ofert na zadanie z zakresu świadczenia usługi opieki wytchnieniowej w ramach pobytu dziennego w miejscu zamieszkania. Program ma za zadanie odciążyć członków rodzin opiekujących się osobami niepełnosprawnymi poprzez wsparcie w codziennych obowiązkach oraz zapewnienie czasowego zastępstwa w opiece. Częstotliwość świadczonej pomocy ma zależeć od zgłoszeń opiekunów osób niepełnosprawnych. Realizowanie usługi opieki wytchnieniowej ma się odbywać w miejscu zamieszkania osoby niepełnosprawnej na terenie Puław. Kolejna edycja programu opieki wytchnieniowej w naszym mieście ma być realizowana od sierpnia do połowy grudnia. Na realizację zadania w tym roku zostanie przeznaczona kwota blisko 236 tysięcy złotych. Zdecydowaną większość pokryją środki z Funduszu Solidarnościowego, zaś około 15 tysięcy złotych to środki własne miasta Puławy.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa.
Partnerem programu jest portal ipuławy.pl. Zawsze aktualne informacje z Puław. Na program zaprasza lokalny portal internetowy lpu24.pl. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
Piłkarze Wisły Puławy przygotowują się do nowego sezonu ligowego. W środę Puławianie rozegrali swój pierwszy mecz kontrolny po przerwie, a ich przeciwnikiem był beniaminek czeskiej ekstraklasy, zespół MFK Karwina. Spotkanie nie rozpoczęło się zbyt dobrze dla graczy Wisły Puławy, którzy już w 11 minucie stracili bramkę po rzucie rożnym. Na szczęście zaledwie kilka minut później Wiślacy odpowiedzieli skuteczną akcją. Podanie Damiana Kołtańskiego wykorzystał Kamil Kargulewicz. W 30 minucie to puławski zespół wyszedł na prowadzenie, tym razem za sprawą trafienia Dawida Retlewskiego. W drugiej połowie piłkarze z Czech zdołali wyrównać i mecz zakończył się remisem 2-2. Kolejnymi rywalami Puławian w meczach kontrolnych będą Pogoń Siedlce oraz KSZO Ostrowiec Świętokrzyski.
Na program zaprosił lokalny portal internetowy lpu24.pl. Lokalna informacja w zasięgu ręki. Partnerem programu jest portal ipuławy.pl. Zawsze aktualne informacje z Puław.